Hej, witajcie na kanale LaRose. Dzisiaj będzie spa z kosmetologiem. Przejdziemy sobie krok po kroku przez właśnie takie domowe spa. Pokażę Wam co i jak. W ogóle jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzu, odpiszę na wszystkie. Będzie też pielęgnacja ciała z takim nietypowym dosyć rozwiązaniem. Jestem bardzo ciekawa, czy kiedyś w ogóle korzystałyście z czegoś takiego, ale jeszcze nic nie zdradzę, to wszystko będzie za chwileczkę. Będzie też kod rabatowy, także myślę, że warto właśnie z tym kodem uzupełnić swoje zapasy albo może przetestować coś nowego. Także jeśli jesteście zainteresowane, to zapraszam do oglądania dalej.
Oh, oh, eh, oh. I dove into the deep end, 'cause I thought I could swim. But we break up every weekend. I, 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 oh, why's it gotta be like?
Myślę, że na samym początku naprawdę bardzo ważną kwestią przy takim domowym spa jest dobór odpowiedniej opaski. Słuchajcie, moim zdaniem spa w domu nie ma prawa bytu bez takiej opaski, dlatego że co chwilę będziemy się martwiły, czy może włosy nam tutaj nie wpadną na twarz, czy może coś tam się nie pobrudzi, także naprawdę, słuchajcie, to jest opaska z Nacomi. Myślę, że warto spróbować z tą opaską. I jeśli chodzi o nasze spa, słuchajcie, ja dzisiaj nie mam ani kremu z filtrem na twarzy, nie mam też makijażu, także zadziałam tutaj z jednostopniowym oczyszczaniem i użyję pianki takiej delikatnej bardzo od marki CLOCHEE. To jest marka z kosmetykami organicznymi, także nie musicie się tutaj o nic martwić. Także myślę, że to będzie idealna opcja na właśnie taki pierwszy, pierwszy, ponieważ tak jak mówiłam, nie mam kremu z filtrem, nie mam makijażu, więc nie musimy używać olejku w takiej sytuacji. Dlatego działamy z naszą pianką. Słuchajcie, jest taka bardzo gładziutka, <laughs> tak jak nazwa mówi, jakkolwiek to brzmi. Musicie ją koniecznie przetestować, naprawdę takie ciekawe w ogóle wrażenie na skórze. Także ja to za chwilkę zmyję i pokażę Wam, jak moja skóra wygląda po tej piance. Przechodzimy do kolejnego kroku naszego domowego spa i będzie to tonizacja. Dzisiaj w formie mgiełki, także to jest super opcja, bo możecie zabrać ten produkt ze sobą i poza domem nawilżać Waszą skórę, tonizować ją. No myślę, że teraz zbliża się taki okres, w którym to nawilżenie jest naprawdę na wagę złota, powiedzmy to sobie szczerze. Także ja zadziałam z naszą mgiełką. No powiem Wam, że atomizer w ogóle bardzo ładnie pachnie różą, więc jeśli jesteście fankami tego typu zapachów, no to powiem Wam, że będziecie <laughs> w siódmym niebie. Atomizer jest w porządku, rozpyla się dosyć szeroko, więc nie trzeba się tutaj martwić o to, że ten strumień będzie jakoś tak celowo w jedną stronę, więc no myślę, że jeśli chodzi o atomizer, jest ok. Nawet na etapie mgiełki, nawet na etapie właśnie tonizacji dostarczacie tych składników niezbędnych naszej skórze do zachowania jak najdłużej jej młodości. No i kolejnym krokiem, który jest takim must have'em spa domowego, jest oczywiście maseczka. Ja dzisiaj zadziałam z maseczką marki Alkemie Rapid Relief i to jest maska, która Powinna w te dziesięć minut, tak jak tutaj jest właśnie napisane, zmienić stan Waszej skóry. Dla kogo jest ta maseczka? Myślę, że przede wszystkim dla osób, które mają cerę wrażliwą, podrażnioną, chcą ją ukoić, chcą ją tak otulić. Także słuchajcie, myślę, że to jest coś dla Was. Jeśli chodzi o maska nałożona i teraz czekamy od dziesięciu do piętnastu minut, tak żeby dać jej ten czas, aby zadziałała. To jest bardzo ważne. Nie zmywamy maseczek zbyt późno, ale też zbyt wcześnie, ponieważ no taka maseczka niestety zwyczajnie nie zadziała. Jeśli chodzi o konsystencję, maska jest zaskakująco taka gęsta, także naprawdę daje ten efekt takiego otulenia skóry. No myślę, dziewczyny, że warto spróbować. Ciekawa jestem, jaki będzie efekt. Od dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego z kodem rabatowym polka dwadzieścia możecie zrobić zakupy dwadzieścia procent taniej. Kod obejmuje polskie marki, także to jest super okazja do spróbowania czegoś nowego, a może do uzupełnienia zapasów. No, spróbuj. Przechodzimy do pielęgnacji okolicy pod oczami i tutaj mam dla Was aż dwa rozwiązania. I słuchajcie, one się naprawdę różnią od siebie, ponieważ jeśli chodzi o serum marki Basic Lab, to jest taka tradycyjna forma yy, z pipetką i ten kosmetyk jest naprawdę świetny, ponieważ mamy tutaj aż dziesięć procent peptydu, który zachowuje się trochę jak toksyna botulinowa, czyli jak botoks, bo on rozluźnia mięśnie, przez co zapobiega powstawaniu zmarszczek. I to jest naprawdę, dziewczyny, wow, efekt wow i efekt naprawdę takiego wygładzenia skóry i to jest też świetna, świetny sposób na zapobieganie powstawaniu zmarszczek. Mam tutaj też kofeinę, która zredukuje nasze zaśnienia pod oczami i mamy też niacynamid, także dodatkowa dawka rozjaśnienia naszej okolicy pod oczami. A drugim rozwiązaniem jest produkt marki Iossi i słuchajcie, on jest o tyle naprawdę super, na przykład po całym dniu, jak jesteście na przykład zmęczone, wiecie. I tu jest o tyle fajne rozwiązanie, że mamy taką kuleczkę, nie wiem, czy to y, widzicie, i możecie zrobić sobie po prostu masaż w waszej okolicy pod oczami i to jest forma taka bardziej właśnie olejkowa, taka troszkę bardziej odżywcza, taka bardziej bogata. No i tutaj y, mamy na pewno zapewniony efekt y, rozjaśnienia, mamy też bardzo dużo antyoksydantów, także widzicie, że to jest kosmetyk taki stricte przeznaczony do pielęgnacji przeciwstarzeniowej, ale też redukującej obecne objawy starzenia. Także dziewczyny, albo macie tutaj serum, forma tradycyjna, leciutka, albo macie coś takiego właśnie super do domowego spa, ponieważ macie tutaj kuleczkę, przez co możecie sobie zrobić masaż, także słuchajcie, <laughs> ja nie mogę się zdecydować. Jeśli chcecie w waszym domowym spa zadziałać ujędrniająco i przeciwstarzeniowo, to świetnym rozwiązaniem będą też takie bańki właśnie chińskie do masażu twarzy. I myślę, że jeśli jesteście na bieżąco z naszym kanałem, my kiedyś już robiłyśmy filmik, jak używać tego typu urządzeń, także chciałam Wam powiedzieć, że kod obejmuje również właśnie te bańki, a tutaj macie filmik, jak z nich skorzystać.
No i przechodzimy do naszej wisienki na torcie, czyli do naszej pielęgnacji ciała, oczywiście nadal w stylu spa, więc słuchajcie, po kąpieli, to jest bardzo ważne, po kąpieli nakładamy na wilgotną skórę na dziesięć minut nasze stuprocentowe czarne mydło od marki Nacomi. I to jest w ogóle ciekawe, że to mydło działa jak peeling enzymatyczny. Także nakładamy na wilgotną skórę na dziesięć minut, a następnie zmywamy wodą i za chwilkę powiem Wam, co robimy dalej. No i kolejnym krokiem po zmyciu naszego czarnego mydła będzie zastosowanie rękawicy Kessa. Wygląda ona o właśnie tak. To jest rękawica marki Nacomi i składa się w siedemdziesięciu procentach z lnu. Reszta to jest bawełna. No i taką rękawicę możemy stosować zarówno na mokro, jak i na rękawica działa złuszczająco, ale też sprzyja regeneracji. No i po takim masażu właśnie rękawicą Kessa skóra jest gładka i przy takim naprawdę regularnym stosowaniu będzie widać, że jest też bardziej ujędrniona. Jak idealnie zakończyć nasz rytuał spa, który jeśli będziecie wykonywać regularnie, sprawi, że Wasza skóra będzie gładziutka, mięciutka oraz widocznie ujędrniona. No oczywiście balsamem. I tutaj balsam o działaniu ujędrniającym, także cały czas działa właśnie ujędrniająco na naszą skórę. W ogóle on pachnie jak budyń waniliowy, <laughs> także jeśli jesteście fankami tego zapachu, tak jak ja, to myślę, że na pewno się z nim polubicie. Nie jest absolutnie taki, takim ciężkim balsamem, wiecie, takim balsamem, po którym trzeba czekać, że nam się wchłonął nie wiadomo ile czasu. Wchłania się bardzo szybko, a jednocześnie pozostawia na skórze takie uczucie otulenia. No myślę, że to jest bardzo ważne, szczególnie dla cery na przykład takiej bardziej suchej lub też z tendencją po prostu do suchości.
Tak?
Także myślę, że ten balsam będzie idealny i pod względem zapachowym, i składowym, no i oczywiście jeśli chodzi o jego działanie ujędrniające na zakończenie naszego rytuału spa ciała. Także spa z kosmetologiem uważam za zakończone. Mam nadzieję, że dowiedziałyście się czegoś nowego, a może już wcześniej korzystałyście z tego typu rytuałów, na przykład ciała, a może korzystałyście już z rozwiązania do pielęgnacji okolicy pod oczami w formie rollera. Dajcie znać w komentarzu. W ogóle jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące pielęgnacji twarzy, ciała, a może włosów, nie bójcie się, nie krępujcie się, zadawajcie je w komentarzu. A jeszcze Wam przypominam o kodzie rabatowym Polka dwadzieścia od dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego zrobicie zakupy yy, polskich produktów dwadzieścia procent taniej. No to jest super opcja na przetestowanie może czegoś nowego, a może uzupełnienie zapasów. Także ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!